Powtarzamy to często, ale myślę, że jeszcze warto, że ludzie nam się wciąż będą podobać, różni ludzie pomimo tego, że będziemy w relacji.
Oj tak, tak.
I czasami, wiesz, takie fantazjowanie może ciebie tylko pobudzić, rozochocić i...
Mhm. Ale to jest bardzo trudne do przyjęcia, że pomimo tego, że jestem w związku, na przykład stałym, to mogę myśleć albo mogą mi się podobać inni ludzie. Że to jest potwornie zagrażające dla wielu osób, zwłaszcza takich, którzy mają niestabilną samoocenę. Że mój partner bądź moja partnerka może się z jakimś obejrzeć na ulicy.
Bardzo.
No,
A jeszcze nie daj Bóg pomyśleć.
tak, pomyśleć o tym, że mógłby być jakiś seks z tą osobą, nie? Straszne, tak. Ale no fakty są takie, no i powiedzmy to głośno, no wchodząc w związek nie przestajemy widzieć i mieć jakiś odczuć względem innych osób. To nie musi być głębokie uczucie i to nie musi być jakaś, nie wiem, później realizacja z tego seksualna.
Jasne.